Cześć, kontynuujemy temat rocznego sprawozdania finansowego. Ustawa o rachunkowości zawiera dosyć szczegółowy zakres tego, co powinno się w takim sprawozdaniu znaleźć. Do ustawy o rachunkowości mamy 6 załączników i każdy z tych załączników przedstawia zakres informacji wykazywanych w sprawozdaniu finansowym dla różnych jednostek. Załącznik numer 1 to załącznik, który określa zakres informacji do sprawozdania finansowego dla jednostek innych niż banki, zakłady ubezpieczeń i zakłady reasekuracji. Załącznik numer 2 to jest sprawozdanie finansowe, zakres informacji do sprawozdania finansowego dla banków. Załącznik numer 3 to zakres informacji wykazywanych w sprawozdaniu finansowym dla zakładów ubezpieczeń i zakładów reasekuracji. Załącznik numer 4 to jest sprawozdanie dla jednostek mikro. Załącznik numer 5 to sprawozdanie dla jednostek makro. A w załączniku numer 6 mamy zakres informacji do sprawozdania finansowego organizacji pozarządowych. Na dzisiaj to wszystko. Zapraszam jutro.